Ogród Marzeń, liście piękne i złociste, magiczna, tajemnicza jesień, wszystko na trawniku, olbrzymie ilości. To są akurat liście orzecha włoskiego i to wszystko muszę zagrabić, póki jest pogoda, póki słoneczko ślicznie świeci i dopóki nie ma wiatru. Jeśli będzie wiatr, no niestety z taką pracą w ogrodzie się nie uda. Tych liści jest bardzo dużo, ale pocieszająca dobra wiadomość jest taka, że liście orzecha włoskiego są już bez liści, a więc tutaj jest ostatnia już moja praca. Między grządkami też pięknie wydmuchałam, wysprzątałam i teraz pozostaje tylko zgrabić to, co tutaj się ściele i co ja robię z takimi liśćmi orzecha włoskiego, a jest ich dosyć sporo. Zaraz wszystko pokażę. Ja nic nie wyrzucam, nic tutaj z ogrodu nie jest marnowane. Robię tak od lat, zawsze z rewelacyjnym, można powiedzieć tutaj udanym, dobrym pomysłem i sposobem. Kompostownik. Pod kompostownikiem, ja sobie tutaj tę klatkę na razie przestawię, nie jest mi ona e, potrzebna. Pod kompostownikiem, jak pamiętacie, od spodu e, wybierałam ziemię. I gdy wybierałam ziemię, powstały takie jamy, duże otwory. I do tych otworów najpierw miałam zamiar rzeczywiście poskakać po kompostowniku, żeby on tutaj opadł, ale uznałam, że skoro są te jamy, a ponieważ liści będzie dużo, więc pomyślałam, że właśnie poupycham najpierw tutaj te liście, nie tylko liście, bo są tutaj też liście buraków czerwonych, liście marchwi, czyli to, co z kuchni też tutaj trafia. I to wszystko wpycham właśnie tam w te otwory.
To samo robię z liśćmi orzecha włoskiego. Tak postępuję od ponad dwudziestu lat i proszę mi wierzyć, że ten kompostownik, naprawdę ta ziemia kompostowa jest bardzo dobra dla wszystkich roślin warzywnych, ozdobnych. Tych liści nie ma aż tak dużo, ponieważ owszem, są to duże orzechy włoskie, nawet stare, ale wiatr jak wieje, zawsze gdzieś wywiewa te liście, wywiewa te liście do lasu, więc tutaj wiele nie zostaje, no tyle co opadnie. A zapowiadali, że będzie ciepło, nie będzie przymrozków, a tu ba, niespodzianka, jednak rano było minus trzy, no i liście lecą, bardzo szybko spadają z drzew. Ja chodzę cały czas i grabię, a najbardziej zależy mi, żeby właśnie uporać się z tymi liśćmi orzecha włoskiego, ponieważ te liście tutaj, tak jak mówię, no chcę wepchnąć. Powstaje bardzo dobry kompost, ponieważ nie są tutaj same liście z orzecha włoskiego, jest tutaj też inny materiał i te liście się przerabiają, tworzy się bardzo żyzna ziemia i to nie jest tak, że pod orzechami włoskimi nic nie urośnie. To jest nieprawda. Rośnie bardzo wiele przeróżnych bylin. Ja to testowałam w swoim ogrodzie i cały czas testuję. Ba, mało tego, tutaj nad grządkami warzywnymi przecież są gałęzie właśnie liści orzecha włoskiego i zawsze te liście gdzieś tam na tych grządkach zostają i wcale warzywa na tym nie ucierpiały. Mam piękne, mam duże, mam dorodne, cały czas jeszcze mam marchew z siewu letniego, jeszcze są buraki czerwone, ponieważ nie ma tutaj takich silnych mrozów i warzywa naprawdę pod orzechami włoskimi całkiem bardzo dobrze sobie radzą, tak jak inne byliny. Proszę zobaczyć, tutaj cały czas upycham i te liście elegancko się zgniatają, wciskają tam w głąb i na przyszły rok myślę, że powoli będzie się tutaj już tworzyła następna porcja żyznej ziemi do ogrodu. Ja tę ziemię tak od lat robię i jeszcze raz powtarzam, że nieprawdą jest, że liście orzecha włoskiego dodane do kompostownika zepsują tę ziemię. Ziemia nie będzie się nadawała do niczego. Będzie się nadawała do wszystkiego. Myślę, że prawie trzy dekady mojej pracy mogę to potwierdzić, tym bardziej, że pierwsze w ogóle rośliny, drzewa, jakie posadziłam tutaj na tym polu, gdy kupiliśmy, to właśnie były trzy orzechy włoskie. Było ich pięć, ale uznaliśmy, że o dwa jest za dużo. Zlikwidowaliśmy, zostawiliśmy trzy.
I uważam, że te trzy są wystarczające i tworzy się tutaj fajna ziemia. Nie należy tych liści się absolutnie pozbywać i traktować je jako zło. Wręcz przeciwnie. Tutaj jak będę miała coś z kuchni, też podorzucam i będzie super piękna, żyzna ziemia. Co roku tę ziemię wybieram od spodu i rozwożę po całym ogrodzie. Dziękuję, miłego dnia, do zobaczenia.